Cześć, witam wszystkich widzów. Dzisiaj jedziemy robić coś nowego, czego jeszcze nie widzieliście na moich filmach. Otóż jedziemy wykrywać metale wszelkiego rodzaju na Korsyce. Mam wykrywacz metali, zakupiłem Xterra Pro Minelaba. Jadę właśnie do kolegi Ryśka, który krąży tutaj już z wykrywaczem od paru lat. Zna tutaj tereny, ma paru zaprzyjaźnionych korsów, którzy dają mu autoryzację właśnie na wejście na teren i poszukiwania. Ale dzisiaj nie wiem, co ma w planach. Jestem z nim po prostu umówiony i jedziemy. Nie wiem, czy pojedziemy na plażę, na których jest dozwolone właśnie poszukiwanie, lub po prostu właśnie na jakiś teren, jakieś pole jakiegoś korsa. No to co? No i jesteśmy z Ryśkiem w sadzie oliwnym, tak?
No,
Tutaj u jakiegoś korsa. I co? Zaraz ruszamy w teren. Każdy w swoją stronę.
W gaju oliwnym.
Tak, w gaju oliwnym.
W gaju oliwnym, nie?
Hej, przygodo.
Hej, przygodo. Cała naprzód. I zaczynamy pierwszy sygnał. Ciekawe, co to może być. Raz, dwa, trzy. Z prawej. Z lewej. Okej. Cyk. I cyk. O, ciekawe. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Co to może być?
Ziemia mokra. I ja pierniczę. A, podkładka stalowa. Kurde. No trudno. Kawał podkładki. A, szkoda. Dobra, lecimy dalej.
Ładnie biło. Pierwsza zdobycz puszka. Rysiek mi mówił, że jest tutaj dużo śmieci aluminiowych, ale też mówił, że trafił tu parę monet. Także może i mi się poszczęści.
Dziwny sygnał. Zobaczymy. Okej. O, kulka od muszkietu. O, super. Czyli było strzelane do dzika. Na bank. Dobra. Idziemy dalej.
Nakopałem się tutaj, już zakryłem dziurę. Myślałem, że coś innego, jakiś dziwny taki był dźwięk. A to jakaś kulka metalu. Ani to żółte. Może stara kula z muszkietu? Spłaszczona już? Nie wiem. I za chwilę tutaj, niegłęboko, bardzo mocny sygnał. Jest to jakaś łuska. Rysiek jest znawcą, to zaraz go się zapytamy, od jakiego to jest pistoletu i z jakich czasów. Co to jest za łuska?
7 na 64 to jest od tego norma. Łuska specjalnie od sztucera. 7,62 na 64.
Aha.
64 to długość łuski. A 7 to jest 7 mm kaliber. I ten Winchester współczesny. Jeszcze jak ładna.
Tutaj co, masz jakiś dobry sygnał?
Dobry sygnał. 50 albo 55, zobaczymy. Trzymaj. Zobaczymy, co jest. 57, 62. Może albo moneta, albo łuska. Albo śmieć. O, i zmieniło na stalowy.
Słychać, jak strzelają, nie? Myśliwi gdzieś.
Tak, a już jest zakaz, już jest koniec sezonu. Noa mówił, że jest koniec. Wczoraj przecież mówił, że już nie strzelają. Teraz łowią te. Okej, bo to kurde. O.
O, kurde, 9 mm.
A sztucera 9 mm.
9 mm. 9 na 19. O. Rozwalona, wystrzelona. O, kurde. To trudno. Jest kolejny sygnał. Może monetka? Może. Kurde, no co jest? O, łuska. Jaka fajna. Norma. O, 300 Winchester. Tak, 308. Czy 300? Kuźwa, ślepy jestem. Nie, 300 Winchester Magnum. Okej. Może będzie widać. Później zrobimy zbliżenie. Dobra, okej.
Tu jakie znalezisko. Sygnał był piękny. Dzwoneczek znalazłem. Dzwoneczek. Muszę wytrzepać. A już pusty, ukruszył się.
No, zobaczymy, co masz ciekawego. Do Chin się dokopiemy, jak tak będziemy kopać. Jest?
Tu jest ten dźwięk metalu.
No. A tu? Poczekaj, ja sprawdzę.
Już teraz wyraźniej słychać dźwięk. Jakiś
Zwykły?
86 u mnie na mojej Xterce.
No, no.
To może być aluminium, na tyle co ją poznałem.
Czekaj, zobaczymy.
Ale również może być jakaś moneta.
Fajnie. Zobaczymy.
Chyba na wyprawy na pole będę musiał użyć takiego szpadla jak ty. Ten jest na plaży. I co, tam jest coś? Cały czas tu.
Cały czas tu jest.
To jest głębiej.
Masz mojego szpadla.
No właśnie.
Bierz mojego szpadla. Większą dziurkę.
Twojego dyszla.
Tak jest. Zobaczymy. Żebyś mógł wykopać stena chociaż. A różnie bywa. Skrzynka amunicji. Albo Niemca na motorze. <laughs> Patrz, jeszcze światełko mu się świeci. <laughs>
O, coś jest.
Jest?
Zobacz, tutaj.
Ja cię krę.
Widzisz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest Niemiec na motorze.
Niemiec na motorze.
Widzisz? Tak? Jakaś rdza tu była. W tym miejscu.
Rdzano. Czekaj, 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 zaraz zobaczymy.
O, tu mam.
Co masz? A, gwóźdź. Albo śrubki. Jak zawsze, kurde.
Druty z ogrodzenia.
Druty z ogrodzenia. Trudno. Zakopujemy dołek i idziemy dalej. Żeby nam się owce tutaj nie
Połamały nóg.
połamały nóg, kurde. Bo nas Tomek prześwięci, kuźwa. Dobra. Mhm. Konserwa. Denko od konserwy.
Już myślałem, <laughs> że jakaś moneta.
Pasztetowa. Kurde. Ale dziwne.
Jeszcze coś jest. A to będą szczątki tego.
Jeszcze coś jest?
Puszki.
No. Ale jaja.
Ale stara jakaś, jak już zardzewiała.
No. No, to drugi kawałeczek.
Dobra.
Pozostałość po puszce. Dobra. Bierzemy.
Ciężki ten dzień dzisiaj. Jednak ja to chyba wolę plażę. Miękka ziemia.
Poczekaj, jeszcze dokopiemy się do swojej monety.
Turyści zostawiają dużo monet.
No.
Gubią łańcuszki, pierścionki.
Tak. <laughs> I niekiedy kolczyki.
A tutaj co?
Jak szarpane jest.
Trzeba kopać w twardej ziemi i może znajdziemy jakiś i pokrzywy, no.
O. I pokrzywy. Kurde.
Dobra, dalej.
Dalej.
No niestety dzisiaj nic. Wracamy. Czasami tak bywa.
Bez monety.
Bez monety, bez złota, bez skarbu Korsyki.
Srebra. Ta. Bez tego, bez pistoletu Sten.
No ale ile spacerowaliśmy dzisiaj? 2 godziny?
Więcej.
Więcej? No ale z 2,5.
Od 10. 10. godzina zaczęliśmy.
Tutaj?
No.
Którą mamy?
10:10.
No to prawie 3 godziny. No ale co to jest 3 godziny na taki teren?
3 godziny. To jest nic.
Obeszliśmy zaledwie kawałek tego, a tu jak sięgacie okiem, to wszystko tu mamy to do przejścia, te pierwsze polany, nie?
100 hektarów.
100 hektarów, no to ładnie.
100 hektarów
Można pochodzić, oderwać się trochę od codzienności.
owczarni.
A nuż się coś trafi, nie?
No a później jedziemy na ser. Jak skończymy. Jedziemy
Do właściciela tego terenu?
kupić owczy ser. 30 euro za kilo. Jakby kto chciał. Drogo. <laughs> Mają drogo.
No ale zdrowy, prawdziwy ser, nie? Nie jest, wiesz.
Prawdziwy ser, a nie chemiczny.
Dobra, doszliśmy. Pakujemy sprzęt do czołgu.
No, do małego czołgu.
Teraz podsumowanie jeszcze 3 godzin łażenia po tym polu. Tam, z tamtej strony chodziliśmy. Co my tutaj mamy? Ja mam taki dzwoneczek. Rysiek mi poddał fajny pomysł, bo myślałem, że go wyrzucę. Żeby normalnie umyć tylko wodą, będzie taki fajny zaśniedziały, położyć na kominek. Jako ozdobę. Nie głupie. Tu mam jakiś kawałek noża, ale to chyba współczesny. Raczej, tak? To jest łuska. To mówiłeś, że co to jest? Łuska od czego?
7 mm na 64.
Tak, 64 i to jest norma.
Norma, firma Norma.
Tu mam od dubeltówki, nie? Od dwunastki, od naboja.
Tak, tak, od 12, zgadza się.
Tak? No tu jest jakiś metal. A ty co tutaj masz?
Kulka muszkietowa. 300 Winchester Magnum. 13 gram pocisk. A pocisk od dziewiątki rozwalony z płaszczem. Później prawdopodobnie Breneka, kawałeczek. No i też dwunastka myśliwska.
A, tutaj jeszcze to moje. To co to mówiłeś, że co to jest?
Śrucina, śrucina to jest duża śrucina.
No ja myślałem, że mówię, kurde, tak czyszczę, może mówię, może ten.
Siódemka albo... Nie, śrucina od tego.
Może złoto.
Nie, śrucina też na grubego zwierza. Na grubego zwierza, na dzika, nie?
No tak.
Albo na ten, na...
A musiało coś wtrafić, bo ten, bo już jest płaska, nie?
No, walą do tego, jak to się mówi, do ptaków. Na bekazy, na gołębie wędrowne, na wszystko. Sezon cały czas, cały rok, nie? Z wyjątkiem lutego. Zamykają sezon i do W marcu coś jeszcze jest. A to trzeba się zapytać Marcina drugiego, kiedy jest sezon otwarty, kiedy zamknięty. A później my zaczynamy łowić ryby. Koniec marca, ostatnia niedziela marca do ostatniej niedzieli września. Sezon na ryby.
No ale z detektorami będziemy chodzić cały czas też, nie?
Cały rok, cały rok, cały rok. Bo na sezon otwarty cały rok na wykrywkę. Do maja chodzimy po łąkach, bo jest mokro. A później plaża, jedna, druga, trzecia.
Turyści.
Turyści, łańcuszki, złoto, srebro. <laughs> Nie tylko. No i co? No i wrzesień i listopad mniej więcej. Tak listopad jak zaczną się opady pierwsze, żeby ziemia była mokra, no to znowu łąki.
I teraz kiedy ruszamy? Za tydzień, nie? W sobotę.
Za tydzień, w sobotę albo w niedzielę, zobaczymy, co dziewczyny wymyślą, żebyśmy nie mieli problemów później z dziewczynami.
Dobra, elegancko.
Bo to różnie bywa, nie? Wiesz, miłość miłością, ale żonę trzeba słuchać, nie? Od czasu do czasu.
No to teraz oficjalne pożegnanie. Do następnego razu.
Na razie, do następnego.
Hej przygodo.